Dzień dobry. Dzisiaj mam propozycję dla Was. Zrobimy sobie pyszne ciasteczka owsiane. Są to ciasteczka bardzo zdrowe, ponieważ nie ma tam mąki, nie ma tam cukru, nie ma tłuszczu, a tylko naturalne produkty. I zobaczcie, co nam będzie dzisiaj potrzebne. Taką bazą do tych naszych ciasteczek to są banany. Najlepiej jak są dojrzałe, 2 lub 3 banany. Szklanka płatków owsianych, 1/4 szklanki ziarenek sezamu, 1/4 szklanki żurawiny suszonej, 1/4 szklanki ziarenek słonecznika. Troszkę więcej mi się wsypało niż 1/4 szklanki wiórek kokosowych i 2 łyżki miodu naturalnego. Bardzo ważne jest, żeby ten miód był taki rzadki, lejący. To będzie nam potrzebne do przygotowania naszych ciasteczek owsianych. Jeszcze taka ciekawostka, że do ciasteczek owsianych, gdzie bazą są banany i płatki owsiane, można dodać najróżniejsze dodatki, jakie macie w domu. Mogą być rodzynki, mogą być orzechy pokrojone, mogą być na przykład morele pokrojone. Ja dzisiaj miałam takie rzeczy w domu, więc to będzie baza naszych ciasteczek. Teraz podświecę patelnię. To nie ten. Podświecam patelnię i na suchej patelni, na rozgrzanej, musimy najpierw zarumienić ziarenka sezamu, więc wysypuję już na patelnię i czekamy. Chwileczkę to potrwa, zanim nam sezam się zrobi taki rumiany. Ruszam tą patelnią, żeby też się nam ziarenka nie przypaliły. Jak zrobią się ładne złote, to wtedy będzie wiadomo, że już się przyrumieniły. Włożyłam już do miski banany i rozgniatam je widelcem. Można zblendować. Ja tutaj widelcem je rozgniotę, bo banany były dojrzałe, więc myślę, że się fajnie rozgniotą. I jak będą banany dobrze rozgniecione, to wtedy łączymy wszystkie składniki, które tutaj mamy. Banany już mamy tutaj zgniecione w misce. Teraz dosypuję wszystkie składniki, co tylko mamy.
Zobaczcie, że tutaj nie ma żadnego cukru. Właściwie to moglibyśmy dać troszkę cukru waniliowego dla zapachu, ale nie przygotowałam. Teraz sezam i miód. I musimy połączyć te wszystkie składniki teraz ręką. Mieszamy, mieszamy. Wychodzi taka ciapka. Słuchajcie, mamy już przygotowane nasze ciasto na ciasteczka owsiane, wymieszane wszystko. I zobaczcie, to nasze ciasto jest takie trochę miękkie, więc żeby nam się piękne ciasteczka uformowały, przygotowałam właściwie taką foremkę, wykorzystałam puszkę od pasztetu. Wycięłam drugie dno, żeby można było robić na kształt kółeczka. I zobaczcie, kładę na foremkę moją na blaszkę i tutaj już przygotowuję ciasteczko. Zobaczymy. Jest, udało się. Można nawet troszkę mniej wkładać tej naszej masy. I następne ciasteczko. Zobaczymy, ile nam wyjdzie tych ciasteczek. Są też takie foremki, można kupić gotowe. Ja nie miałam takiej foremki, więc wymyśliłam sobie, że zrobię z puszeczki po pasztecie i też nam tutaj się udają ciasteczka. Dobra, jeszcze tutaj dwa ciasteczka położymy. Się zmieszczą. Dobrze. I słuchajcie, wkładamy teraz do rozgrzanego piekarnika na 180 stopni. Ja już sobie wcześniej włączyłam piekarnik. Na 20-25 minut. Jak będą ciasteczka zarumienione, to wtedy wyciągamy i nastawiamy czas na 25 minut.
Nasze ciasteczka po 25 minutach w piekarniku wyglądają tak. I najważniejsza sprawa, nie możemy ich na razie dotykać. Jedna sprawa, że to są bardzo gorące, a druga rzecz taka, że one są jeszcze miękkie, one muszą dobrze wystygnąć, żeby były fajne do chrupania. Dziękuję bardzo.